Cześć, z tej strony Ozak, a w dzisiejszym odcinku podłączymy sobie ALU do rejestrów i zrobimy CU, w sensie zaczniemy robić. W ostatnim odcinku ucięło mi nagrywanie, więc trochę już tu podłączyłem, ale w skrócie wam pokażę, co zrobiłem. A więc zaczynamy. A więc tak, jak wkleicie sobie tutaj ALU, to musicie rejestry podłączyć sobie wyjściami, tak jak tutaj jest zrobione. Czyli po prostu wszystkie do wszystkich i na górze robicie tak samo. Czarnym oznaczam pierwszy bit zawsze, czyli tutaj jest pierwszy bit, to pierwszy bit z pierwszym bitem, potem no i tak dalej. Ale jeszcze nie zdążyłem wczoraj podłączyć drugiego rejestru, więc go sobie dzisiaj podłączymy. Myślę, że nawet nie wiem, czy zaczniemy CU robić, czy ten odcinek będzie taki krótszy może i na przykład to będzie jakby druga część budowy ALU, czy coś takiego. I na przykład nie wiem, zrobimy jeszcze wyjście do późniejszych innych, jakbyśmy chcieli jakieś urządzenia podłączyć. A więc teraz sobie przekopiujemy rejestry i wkleimy je z drugiej strony. Czyli zaznaczmy sobie tu oraz tutaj. I teraz sobie je skopiujemy tutaj na wyjściu tych repeaterów na przykład. Copy i teraz flip, nie, flip left. Ja to tu skopiowałem. Dobra, uznajmy, że tu. Teraz tutaj robiliśmy dwie kratki odstępu od tego. Czyli tutaj też robimy dwie kratki sobie. I tutaj paste minus A. I mamy bardzo ładnie wklejone <clears throat> ALU. Znaczy rejestry. Tutaj sobie oznaczymy oczywiście ten pierwszy bit. I tutaj na górze łączymy. A więc łączymy dość prosto, bez żadnych bajerów.
Bardzo prosty dekoder, znaczy nie dekoder, już mi się myli. Propos dekoderu, będziemy sobie jeszcze łączyli teraz dekodery może. Tylko sobie jeszcze tutaj tak to ładnie trochę zrobię. Oczywiście nie musicie tego robić na czarnym bloku, możecie sobie na białym wszystko, ale jeżeli jest to wasz pierwszy taki większy projekt z Redstone'a, to polecam na czarnych blokach, bo żeby odróżniać wszystko. I tutaj mamy już połączony, tak wygląda nasz data loop. Data loop to jest ta nasza część w tym naszym makiecie. To zielone i to niebieskie, jasno niebieskie. Czyli to już mamy zrobione. Teraz będą jeszcze te dwie rzeczy do zrobienia. Więc jak widzicie, nie jest takie skomplikowane. Ale teraz jeszcze sobie połączymy przy okazji dekodery. Jakoś są to rejestry dual read, to odczytują się one w tym samym momencie i przy okazji zapis, nie mamy tutaj akumulatorów, czyli akumulator to jest taki rejestr, w którym liczba się przechowuje, gdy odczyta się z jednego rejestru i odczytuje się drugi rejestr. To w akumulacyjnym rejestrze się trzyma ta z pierwszego odczytanego, bo tak gdzie to dokładnie jest Simulate Dual Read, czy jakoś tak. I no, i update'y mamy razem, bo zawsze będziemy wpisywać tą samą liczbę do rejestrów, ale odczyty będziemy mieli inne. Szukamy sobie mniej więcej środka, środek jest tutaj około. I sobie robimy tutaj repeater będzie pierwszy, a tutaj będzie repeater drugi. To będzie szło do rombu. Tutaj o tak. I teraz tam będą długość sięgała. Sobie zobaczmy. Czemu te bloki są niewidzialne? Tutaj sięga. I tutaj też sięga, to dobrze. I teraz tutaj na razie z tym nie będziemy nic robić. I możemy sobie uporządkować na razie te linie jeszcze tutaj od operacji ALU. Po prostu sobie je ułóżmy tak obok siebie, żeby były ładnie. Tak, o na przykład tu pociągniemy takimi schodkami bardziej. Jeszcze tu mamy jedną trochę dalej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Czyli tutaj już raczej wszędzie styknie.
No i tu sobie dajmy repeatery. To będzie szło do naszego CU, czyli Control Unit. I tak wygląda nasz skończony data loop. Tutaj jeszcze możemy sobie zrobić flagę 0, bo będziemy robić skok warunkowy w nim, w tym procesorze. Skok warunkowy to jest, że jak mamy program i na przykład musi być wynik równy 0, żeby się nam przeszedł do linijki na przykład 10. Czyli robimy sobie tutaj tak ładnie flagę 0. Flaga 0, czyli wynik równa się 0 lub not 0 jeszcze zrobimy. Czarne szkło tu. No i robimy tutaj tego po prostu. Tutaj zrobimy sobie repeatery. I tutaj kabel. Tutaj mamy wyjście od carry. To sobie zrobimy coś takiego, bo będziemy też mieli not carry przy okazji. I lampa. Na razie na lampach to zrobimy. Czyli carry out. Tutaj not carry out. I tutaj robimy tak samo z zerem. Czyli repeater na wyjściu. I tak, tak i tak. Tylko w tym przypadku not będzie zgaszone. Czyli not 0.